Cause we gon' rock this club, we gon' go all night, we gon' light it up like it's dynamite. Cause I told you once, now I told you twice, we gon' light it up like it's dynamite.
Siemka, cześć, witajcie, ja jestem Ampu, a to jest Zagrajmy w Counter Strike 1.6. Aha, bo to jest serwer z... Nie... Digla i AK, bo to jest serwer z Battlefieldem 2 modem. Ojej, ale mam... Na dole widzicie, jak mało FPS-ów mam. Także to będzie wyjaśniało moje lamienie. Ale fail, kurde.
Ej, kolej, daj się zabić, co?
Oj kurde, sorki, wybacz. Za późno powiedziałeś. Kurde, mapa lipna strasznie, bo wszyscy z awkami biegają. No to, no strzelać nie mogę, bo takie... Tak mało mam FPS-ów. Kurde, na razie nie zapowiada się na zmianę mapy. Co to w ogóle za mapa? Pierwszy raz na nim gram. Tam jest, ale się kampią skubańcy, no. <clears throat> Nie trafiłem w drzwi. Oberwałem w nóżki. A i tutaj od boku. Pięknie. Zastopowałem i teraz wchodzę na inny serwer, bo strasznie beznadziejna tam była mapa. Tu może będzie, znaczy będzie coś lepszego. Train jest. Także nie jest źle. Aha. Ale FPS-y nadal skaczą. <laughs> Ohoho, co się dzieje? Nie mogę. <clears throat> Nie dość, że mnie złapały. Nie dość, że mam raczej spadki FPS-ów, to jeszcze mnie coś pinguje. <laughs> Masakra. Myślałem, że go nie trafię.
3 minutes remaining.
Na farcie. Jeden na farcie, drugi też na farcie. No nie, ale...
No, wiedziałem, że ten gościu wygra. Oj, oj, oj. Ale mnie musi klatkować, masakra. Cały magazyn na jednego gościa. <clears throat> Ale mnie coś w gardle. <clears throat>
Get ready to use a map.
Ciekawe, czy tylko czy na materiale też będzie widać, bo... Chociaż nie, na tym chyba, na materiale nie, bo i tak Prodigy dam.
To choose.
I tak YouTube obsługuje tylko 30 FPS-ów chyba, o ile się nie mylę. Dust, a szóstka. Prodigy niestety nie będzie. Rzadko jest strasznie mapa Prodigy na zwykłych serwerach. Znowu jakaś odznaka. Jest tam na LC. Ale celownik mi już powolutku maleje. Nie wiem, jak kiedyś mogłem grać na 60 FPS-ach. Chwilka, wezmę max 60. Czy będzie tak też skakać? 64, dlaczego skoro max jest 60? 1, 3 z awką sobie teraz pociśniemy. Interp 100. <laughs> Kurde, no i <clears throat> wyrzuciło mnie na Resp Terro. I zanim tu kogoś znajdę. To... Kurde, dostał i żyje cały czas. A, bo cały czas zapomniałem, że to jest ten serwer z BF2. No tylko w nogi. O, jak będzie na filmie, jak też tak będzie zarywało, to wybaczcie bardzo. O, jeszcze mnie zrzucił. Mój. <laughs> Jeszcze nie strzeliłem przez te... A. Jest główka. <clears throat> Ale ładna główka, fajna. Głowa! Bardzo fajna. W ogóle efektowne są te głowy. Z digla, z daleka. Bardzo ładnie wyglądają. Jeszcze najlepiej jak się idzie. O, idzie się, idzie się i jeden strzał, tak. Plecki, plecki.
Myślałem, że tego już ktoś zabił.
Humiliation.
Aj, ninja się nie udało. Nie udała się ninja, nie powiodło się. Tam ktoś był, czy mi się wydawało? Wydawało mi się chyba. Ale skoro miałem granata, to czemu by nie? Ale fail. A, jeszcze mi taką fajną główkę sprzedał. Dobrze, ale będę powoli zbliżał się do końca.
20 minutes remaining.
Trafię? Trafiłem dobrze. <laughs> Skąd wyjdzie? Stąd czy stąd? Stąd, chyba stąd. Dobrze, zabiję 15 i będę kończył. Uhu, uhu, siema. W głowę celowałem. Jest głowa, dobra. A więc tą ładną głową kończymy. I do usłyszenia, i do usłyszenia, do zobaczenia. <laughs> Haha, kurde. Dobra, no już do nieusłyszenia, tylko na razie, cześć.